Witam Was bardzo serdecznie, tutaj Julletakz wasza i przepraszam Was za mój głos, ale mam mutację i też przez to, że mi YouTube komentarze blokuje i ogólnie tutaj się coś pozmieniało i to trochę bardzo, więc zobaczmy to pierwsze. Linki i w linkach jest glitch i zostały oczywiście media i drugi kanał, czyli moja parodia, która jest debilna, po prostu jest debilna. Nie oszukujmy się. No. No i o, wró- ostatnio, ogólnie ostatnio wybuchło to, że on zrobił parodię mojego ba- baneru niby, że kiedyś sobie zna- znajdę normalny baner i on to ostatnio usunął i teraz przywrócił. Jakby jesteś żałosny, weź się pierdol <laughs> i tyle. I też dał dyskusję i od razu mówię, że ja dyskusji nie mam, więc powinieneś to cofnąć może? No, to tyle. Jestem drugim, witam, jestem drugim kanałem Kacego. Po pierwsze, to jest moja parodia, więc powinien tutaj być właśnie opis, jaki ja mam na kanale. Opis mam taki, więc nie wiem, jakby to nie jest jakieś trudne, masz tutaj emotki, tylko jakieś, więc tyle. I tyle. No i od razu mówisz, że mnie już głos boli strasznie, ponieważ też napinam ten głos. Bo mi cały czas YouTube komentarze usuwa, weź się zabij, dobra, <laughs> to tyle, elo.